Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Podeszło do Jezusa kilku saduceuszów, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i zagadnęli go w ten sposób. Nauczycielu, Mojżesz tak nam przepisał. Jeśli umrze czyjś brat, który miał żonę, a był bezdzietny, niech jego brat pojmie ją za żonę i niech wzbudzi potomstwo swemu bratu. Otóż było siedmiu braci. Pierwszy pojął żonę i zmarł bezdzietnie. Pojął ją drugi, a potem trzeci. I tak wszyscy pomarli, nie zostawiwszy dzieci. W końcu umarła ta kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc, którego z nich będzie żoną? Wszyscy siedmiu bowiem mieli ją za żonę. Jezus im odpowiedział: Dzieci tego świata żenią się i za mąż wychodzą. Lecz ci, którzy uznani zostaną za godnych udziału w świecie przyszłym i w powstaniu z martwych, ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić. Już bowiem umrzeć nie mogą, gdyż są równi aniołom i są dziećmi Bożymi, będąc uczestnikami zmartwychwstania. A że umarli zmartwychwstają, to i Mojżesz zaznaczył tam, gdzie jest mowa o krzewie, gdy Pana nazywa Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Wszyscy bowiem dla Niego żyją. Na to rzekli niektórzy z uczonych w piśmie: Nauczycielu, dobrze powiedziałeś. I już o nic nie śmieli go pytać.
Moi drodzy, jesteśmy w świątyni w Jerozolimie. Wczoraj widzieliśmy, jak Pan Jezus wyrzucił sprzedających, potem nauczał. No i oczywiście czyhali na Niego saduceusze, czyli arystokracja, ci, którzy zarządzali świątynią, arcykapłani, kapłani. Bardzo inteligentni ludzie, którzy przygotowali pewną zasadzkę na kogoś, kto w pewnym sensie był zwolennikiem zmartwychwstania. Był tym, który właśnie w tym miejscu nie tylko poniesie śmierć w tym mieście, ale zmartwychwstanie. I żeby pokazać, że jest to zupełnie niebiblijna nauka, że zmartwychwstanie tak naprawdę jest tylko i wyłącznie możliwe poprzez wzbudzenie potomstwa. Można zmartwychwstać swoim potomku, a nie, że ja zmartwychwstanę po śmierci. Dla przytoczenia argumentu posłużono się pewnego rodzaju prawem lewiratu. Na czym polegało prawo lewiratu? Prawo lewiratu polegało na tym, żeby po pierwsze zabezpieczyć kobietę, która była wdową. Jeżeli zmarła bez potomka, bez syna, to ten syn, którego nie było, nie mógł zabezpieczyć bytu tej właśnie biednej wdowy. W tamtych czasach wdowa miała bardzo trudną sytuację materialną. Zresztą widzieliśmy w innej sytuacji, kiedy uboga wdowa wrzuca dwa pieniążki, czyli całe swoje utrzymanie właśnie w tej świątyni. Wdowa, żeby mogła mieć zabezpieczenie, był zobowiązany młodszy brat wziąć ją za żonę i wzbudzić potomstwo swemu bratu. Czyli druga rzecz, to żeby ten brat mógł dalej jakby żyć w swoich potomkach, to kiedy by urodziło się z takiego związku dziecko, syn, otrzymuje wtedy imię brata starszego zmarłego. I w tym przypadku widzimy, że siedmiu braci miało ją za żonę i żaden z nich nie stał się ojcem dziecka, nie urodziło się żadne dziecko i przy zmartwychwstaniu czyją będzie żoną? Można dzisiaj sobie tak zadać pytanie, dlaczego faryzeusze wierzyli w zmartwychwstanie, a saduceusze nie wierzyli w zmartwychwstanie? W ogóle nie wierzyli w życie pozagrobowe, w tym sensie, że ważne jest tylko to i tylko to życie tutaj na ziemi. Otóż dlatego, że saduceusze bardziej skoncentrowali się na pięcioksięgu. Saduceusze są bardzo mocno pod wpływem kultury właśnie helleńskiej, kultury rzymskiej. Oni łatwo się dogadują z Rzymianami, łatwo też ich rozumieją, nawet przyjmują ich sposób myślenia. I to może być bardzo podobne do naszych czasów, dlatego że zauważmy, że jak wielu ludzi deklarujących się jako ludzie wierzący, kiedy robi się różnego rodzaju badania socjologiczne, to w tych badaniach wychodzi, że wiele osób po prostu nie wierzy w życie pozagrobowe. Wiele osób mówi, że nie wierzy w niebo, a jeszcze więcej mówi, że nie wierzy w piekło. I są to osoby, które deklarują się, że są osobami wierzącymi, katolikami. To w takim razie po co przychodzić do spowiedzi, po co przychodzić do kościoła na mszę świętą, skoro się nie wierzy w życie pozagrobowe? No może dlatego, żeby się trochę jakoś zabezpieczyć, bo a może jest, no nie wiadomo, a może jest, to taki agnostycyzm. Natomiast faryzeusze przedstawiają grupę osób, które już w księgach machabejskich modlą się za zmarłych, wierzą w zmartwychwstanie, wierzą w anioły, dobre i złe i są bardzo blisko nauczania Pana Jezusa. Nawet Pan Jezus był nazywany rabbi, tak jak nauczyciele faryzejscy, bo tak naprawdę rabbi to nauczyciel, inaczej dzisiaj mówimy rabin.
Pan Jezus wchodził w dyskusję i bardzo często nawet kłócił się z rabinami, ale bardzo często spotykał się z ich strony z uznaniem i z pochwałami. Dobrześ powiedział, tak, to dobra odpowiedź, z tym się zgadzamy. Tak zgadzali się zawsze faryzeusze. Ale z drugiej strony można by też powiedzieć, że są też w Kościele katolickim osoby, które zgadzają się z Panem Jezusem, zgadzają się z Jego nauczaniem, ale nie zgadzają się z Jego prawem, z Jego postępowaniem, z tym, co On chce zrobić w naszym życiu. I to, co zjednoczyło saduceuszy i faryzeuszy przeciwko Panu Jezusowi, to to, że nie chciał się poddać ich prowadzeniu, a chciał ich poprowadzić. Oni się na to nie zgodzili. I cały Sanhedryn podjął decyzję, żeby jednak lepiej, żeby umarł jeden, niż miałby zginąć cały naród. I w związku z tym dzisiaj możemy też tak powiedzieć, że możemy się spotkać w Kościele katolickim z taką sytuacją, że łatwiej nam jest deklarować, że jesteśmy zwolennikami Chrystusa, niż przyjmować Jego prawa, Jego zasady, Jego drogę do nieba, Jego drogę do zbawienia. I dzisiaj szczególnie Pan Jezus zaprasza nas do tego, żebyśmy przed dzień uroczystości Chrystusa Króla zatrzymali się nad tym, czy rzeczywiście zapraszamy Go do naszego życia, do, do naszej przestrzeni, nie tylko indywidualnej, ale i społecznej, <clears throat> aby Jego prawa, Jego zasady, Jego przykazania były wprowadzane. Bo to są mądre prawa. Te prawa zapowiadają życie nie z tego świata. Bo kiedy przejdziemy przez próg śmierci, będziemy podobni aniołom. Tylko teraz pytanie, jakim aniołom? Bo są aniołowie z Bogiem i aniołowie upadli. Są aniołowie, którzy uwielbiają Boga i są aniołowie, którzy się Mu sprzeciwiają. Są nieposłuszni. Święty Jakub napisał: wierzysz, dobrze czynisz, ale wiara bez uczynków jest martwa sama w sobie. Demony wierzą i drżą. Żeby nie pójść drogą demonów, aniołów, którzy wierzą, boją się Boga, ale są nieposłuszne Bogu, to potrzeba nam na nowo wsłuchać się w Słowo Boga i pójść za Chrystusem. Dzisiaj zadajmy sobie takie pytanie, jak ja słucham Boga? Czy rzeczywiście Jestem też znakiem dla innych, że należę do rzeczywistości nie z tego świata. Ksiądz, który zakłada sutannę, sutanna ma kolor czarny, ona ma przypominać, że jest to znak śmierci dla świata. Sutanna jest jakby założeniem nowego człowieka. Jest w obrzędzie obłóczyn, nawet taka pieśń się śpiewa: niech Pan zwlecze z ciebie starego człowieka i przyoblecze cię w nowego, w Jezusa Chrystusa. To jest znak, że mam być przyobleczony w mentalność, w życie Jezusa Chrystusa. Mam być znakiem. Czy rzeczywiście jestem czytelnym znakiem? To też pytanie. Czy potrafią inni ludzie odczytać, że to jest znak Królestwa Bożego, gdzie ani żenić się nie będą, ani za mąż wychodzić? Bo znak bezżeństwa, celibatu jest też znakiem Królestwa Bożego. Tego, co nas czeka po przejściu przez próg śmierci i po zmartwychwstaniu. Tam już nie będzie związków małżeńskich, tam będziemy wszyscy jedną Bożą rodziną. Pan Bóg, kiedy stworzył człowieka, stworzył go na swój obraz, na swoje podobieństwo i stworzył do tego, żeby tworzyć rodzinę. I stworzył do tego, żeby współtworzyć innych ludzi. Pierwsze przykazanie to właśnie bądźcie płodni i rozmnażajcie się. To jest przykazanie, które jest szczególnie tutaj dane ludziom na ziemi, aby jak najwięcej było dzieci Bożych. Ale kiedy przejdziemy przez próg śmierci, to już tam nie będzie tego przykazania. W ogóle będzie tylko jedno przykazanie. W zasadzie nie przykazanie, tylko spełniona obietnica, że Bóg jest miłością, że będę kochał Boga całe, całą wieczność, że będę otoczony miłością. Poruszają mnie słowa Moniki Brzozy, która odchodziła z tego świata i trzy dni przed swoją śmiercią powiedziała, ja chyba wtedy trzydzieści sześć lat, powiedziała, leżąc w łóżku, powiedziała do mnie: ja nie umieram, ja wchodzę w miłość. To była rzeczywiście głęboko kochająca, wierząca w Jezusa Chrystusa, ewangelizująca dziewczyna. Naprawdę oddana Bogu i podczas jej pogrzebu wszyscy byli ubrani na biało, tak prosiła, żeby być ubranym na biało. Nie wyszła za mąż. W zasadzie żyła już jakby tym życiem nie z tego świata. Na swój pogrzeb, na mszę świętą pogrzebową wybrała radosne pieśni uwielbiające Boga. I te pieśni śpiewaliśmy. Byłem zdziwiony, kiedy wynoszono ciało w trumnie Moniki z kościoła, jak ludzie zaczęli bić brawo. Może ktoś powiedzieć, ale to niestosowne w kościele. Na liturgii tak, niestosowne, ale podczas wynoszenia tej trumny z ciałem Moniki ludzie chcieli pokazać, że ona zwyciężyła. Zdobyła nagrodę wieczną w niebie. Chciejmy tak żyć, żeby rzeczywiście wygrać tę nagrodę wieczną w niebie. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Dla Niego ci, którzy z Nim żyli, wszyscy żyją. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo na tę drogę do nieba. Niech Chrystus Król prowadzi nas, broni od wszelkiego zła i nieśmy Chrystusa tam, gdzie jeszcze Go ludzie nie znają, gdzie się Go obawiają. Jego królestwo niczego nie zabiera, ale wyzwala. Chrystus nam wszystko daje, całe swoje królestwo. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.